Siemano widzowie. Witamy w no, Buckshocie Roulette. Chyba dobrze wymawiam. No. No i bez przedłużania zaczynamy. Bo pewnie widzowie już znają co nieco. Pewnie już oglądaliście innych youtuberów. Dobra. No i postaramy się przejść trzy rundy. Za pierwszym razem może mi się uda, chociaż wątpię, że za pierwszym razem. <coughs> Ojej. Dobra. Chyba wybiorę dla siebie. Dobra. Dobra. Let's go. I teraz na niego. Chyba strzeli. Let's go. Udało się. Na razie się udało. Pytanie, co będzie później. Mam nadzieję, że, że wam się spodoba seria z tego. Może będzie więcej odcinków. Jak będzie dużo wyświetleń, tak z dwieście lub coś, no to będę robił z tego odcinki. O. Pierwszą rundę bez żadnego strzału w siebie wygrałem, więc na razie fajnie. <coughs> U. Cały czas chory jestem. Ojej. I sorry za przerwę, ale no, mało czasu mam na nagrywanie filmów. A poza tym, jak mam mieć takie wyświetlenie jak teraz, to zastanawiam się, czy w ogóle robić filmy. Bo coraz mniejsze wyświetlenia mam. Nawet już trudno z tymi wyświetleniami, ale i tak już zauważyłem, że dużo osób tak jakby ma mnie gdzieś. Dobra. Okej. Dobra. Nice. Jakby co widzowie, już sobie pograłem tutaj i wiem, jak grać tutaj. Już dużo grałem, no. Chciałem się zapoznać z gierką.
Mhm, czyli taktyczny polski zestaw. Okej. Okay. Sorry widzowie, jeśli wam to przeszkadza, że tak kaszel, no to z góry przepraszam. Dobra. Okej. Proszę. Wow! Ale mi dobrze idzie i jeszcze na odcinku? Zawsze musiałem resety robić odcinków, a tu za pierwszym razem odpalam nagrywanie i już. Nice. No zobaczymy, czy dobrze mi pójdzie trzecia runda. Jeszcze czekam, aż będzie update tej gry. Bo trzy rundy to trochę za mało według mnie. Proszę. No nie strzeli. Chyba nawet już nie ma naboi. Chyba jest jeden czy... Nie. A, dobra. Już koniec.
Robert, zrób pomiar.
Mm. Kurczę. I co mam teraz zrobić? Dobra, widzowie, już wróciłem. Było małe cięcie. Dobra, jest nagrywanie. Było małe cięcie, ale już wróciłem. Dobra. Kurde, już nie mogę wziąć. Oj, dobra. A, dobra. Jest! Let's go! Mm. Dobra. Nice. Chyba wygram to bez problemu. No chyba, że trafi z dwa, dwa razy pod rząd papierosy lub coś, to... Dobra. Zmarnował lupę, wiadomo, że niebieskie jest. <coughs> Nie, no nie gadaj. Nie, no. Dobra, dobra, fajnie, fajnie, no, no, no. Pierwszy shot dostałem. A już myślałem, ale jak? Chwila. Były... To teraz są dwie niebieskie? Nie. Była czerwona. Kurde. Mm. Kurde, nie wiem co robić. Chociaż dobra.
Dobra, spoko. A nie, była jedna niebieska. Dobra, dobra. Okej. Let's go. Nie dostał fajek. Wygrałem. Dobra. Dobra. Kurde. A wiecie co, jolo, widzowie. No w sumie nie opłaca mi się tego. Wiedziałem. Ajajaj. Czerwone? No. Pewnie się. Czerwone. I teraz będzie czerwone lub... Nie, czerwony będzie pewnie. Nie. Kurde, myślałem, że trafię. Czyli jestem martwy. Co? Aha. Co za chłop? Trzy razy pod rząd. Ja już myślałem, że on we mnie strzeli. W sensie w takim sensie martwy, że on mnie raz zastrzeli przynajmniej. Tak myślałem. Hmm. Ale muza dowaliła teraz. Dobra, cztery itemy. Lupa? Co jest? Ale trafiam. Papierosy? Nie. Lupa? Yy, piwo. Nie. Chociaż i tak dobre. I teraz... Kurde. Nabiorę po prostu. Trzecia lupa. O kurde. No... Pytanie, co tam jest. Ale chyba średnie itemy dostał. Proszę. Nie. Ale dobra, jeszcze nie jest stracone. Kajdanki. Ja nie mogę. O kurde. Dobra, to jednak miałem farta. Jednak miałem farta. Jedna runda i teraz ma drugą. A nie, nie ma drugiej. Bo przecież ten. Ale zmarnował. Co?
To jest żart. Naprawdę. Nie, to jest ustawione. To jest ustawione. To jest ustawione. Naprawdę. Dobra, co innego w końcu. Nie, dobra. Jak? Jak? Dobra. Co się pobawię? No jest. Mogę kajdanki mu dać. Chociaż. Nice. Niebieskie. Proszę. Co za debil. Stracił browara? X D? Jeszcze się zabije. Wiedziałem. <laughs> W siebie, w siebie. Nie. Ale po co on to sprawdza? Mógł od razu na mnie. Bym przepiłował i na mnie dał. Aha, okej. Okej. Spoko, spoko. Ale i tak, ugrałem już to. Według mnie. Jak tego nie ugram, to nie wiem. Proszę. Albo... A, dobra. Let's go. Let's go. Nie używam piły, bo i tak czy siak straci już, już wszystko. Ostatnie H P mu zostali, i tak czy siak. <laughs> Na siebie. Dawaj na siebie. No nie. Wygrałem. To jest niemożliwe teraz, żeby nie wygrał. Nie, niemożliwe po prostu. Jak mam dwie lupy, kajdanki. No szkoda mi go. Ale... Ja sobie zaryzyk-, zaryzykuję. I tak pewnie wygram. Więc... Okej. I...
Albo dobra. Dobra. Dobrze, że sprawdziłem. No. I tak. No dobra, już wolę się upewnić i tak czy siak. No nie, ale... No to dobre jest, ale... Nie, ja autentycznie nic nie dostałem w tej trzeciej rundzie, nic oprócz kajdanek, lupy i piły. Nic. Naprawdę nic innego. Ja nie mogę. Dobra. Kończymy to. No i out of the game? Tak. No i wygrałem. Za pierwszym razem jeszcze. Dziękuję, widzowie, że byliście na odcinku. Jeśli byliście i dotrwaliście do tego momentu, napiszcie wygrana w komentarzu. Wygrana, napiszcie wygrana po prostu w komentarzu. Naczepnę wam serduszko. I dziękuję za oglądanie. Elo!